Topik i Topcia. <laughs>
No dobra, Esti, stroje kąpielowe spakowane, ręczniki spakowane, wszystko mamy. Tak, teraz możemy iść po Katie. Dziewczyny, a dokąd wy się wybieracie? Beze mnie? <laughs> Topiku, idziemy na basen. No, idziemy się zrelaksować razem z Katie. A czemu ja nie idę z wami? Bo to ma być babski wypad. Katie, Topcia i ja we trzy, bez ciebie. Ej, no weźcie, nie bądźcie takie. Nie, Topiku, spotkaj się z Patrykiem, albo nie wiem, z Wojtkiem, albo z Patrykiem i Wojtkiem. Ale wy jesteście. Idziemy. Na razie, braciszku, pa! Ach, no pa, pa, bawcie się dobrze. <laughs> Na pewno będziemy się bawić dobrze, będzie super. Kilka minut później. Hejo, Katie, twoja mama nas wpuściła. O rety, ale ty słabo wyglądasz. Oh my gosh, Topcia, nie dość, że mnie ta dziewczyna w szkole ciągle dołuje, to jeszcze teraz ty. No weź przestań, po co przyszłyście, dziewczyny? Przyszłyśmy zrobić ci niespodziankę, idziesz z nami na basen. No właśnie, chciałyśmy cię trochę wyciągnąć z domu, spędzić z tobą czas. Oh my gosh, dziewczyny, basen to nie jest chyba zbyt dobry pomysł. Jesteś blada jak ściana i masz bardzo podkrążone oczy. Masakra po prostu, jak ty wyglądasz, Katie. Redki, Topcia, nie dołuj mnie, błagam cię. Przecież ja wiem, że wyglądam strasznie. Widzę się w lustrze. Weź sobie daruj te swoje teksty, dobra? Nie czuję się zbyt dobrze. No to jak mam wyglądać, jak się czuję źle? Ojej, czyli co, nie chcesz iść z nami na basen? A może pójdziesz i po prostu sobie posiedzimy, co? Odpoczniesz trochę od domu, ciągle w nim siedzisz, po szkole wracasz do domu i nigdzie nie wychodzisz. Redki, beretki, no nie wiem sama. Chodź, Katie, będzie fajnie. Pośmiejemy się razem, pogadamy, poplotkujemy. No dobra, dziewczyny, tylko się przebrać muszę. Okej, to my poczekamy w salonie. Estera, czy ty to widzisz? Ona wygląda jak trup. Tak, widzę. Wygląda bardzo słabo. Oh my gosh, niespodzianek im się zachciało. Jak ja nawet nie mam siły, żeby się ruszać. Tak źle się czuję.
Żeby ona nie zemdlała. Wygląda tak, jakby miała zaraz zemdleć. No przecież strasznie wygląda, prawda? Tak, ale już jej tak nie mów, bo tylko ją dołujesz niepotrzebnie. No bo się o nią martwię, no, no przecież widzisz sama. Widzę, ale nie dołujmy jej. Powiedzmy jej, że wygląda świetnie. Okej, dziewczyny, jestem gotowa. Możemy iść na ten basen. Wzięłam strój kąpielowy. Ręcznika nie będę brała, bo i tak nie będę wchodziła do wody. O, Katie, od razu wyglądasz lepiej. E, tak, tak. Wyglądasz o wiele lepiej. Oh my gosh, wiecie co? Jeszcze wezmę okulary przeciwsłoneczne. Żeby nie było widać tych moich worów pod oczami. Jest normalnie biała, taka blada. No nie no, ona musi się czuć tragicznie. Tak, faktycznie wygląda bardzo źle. Okej, teraz nie widać moich worów pod oczami i wyglądam o wiele lepiej, prawda? Tak, wyglądasz dobrze, tylko jesteś dzisiaj jakoś wyjątkowo blada. Ach, wiesz, Esti, to może dlatego, że bardzo mało spałam. Dobra, szkoda czasu, idziemy na ten basen. Ach, wiesz co, ja to bym chętnie kogoś zwyzywała. No tak mi się nudzi, jak nikogo nie wyzywam. No wiem, ale kogo chcesz wyzwać? Nikogo dzisiaj nie ma w parku. Faktycznie, same nudy. Oh my gosh, dziewczyny, zobaczcie, to te wredoty. Nawet tu w parku musiałyśmy je spotkać. No i co z tego? Nie ma innej drogi na basen. Musimy tędy przejść. Katie, nie martw się, my jesteśmy z tobą, w razie czego obronimy cię. Oh my gosh, ja się nie boję tych dziewczyn, tylko ja nie chcę słuchać tych wyzwisk po prostu. Idź, Katie, i niczym się nie przejmuj. No nie do wiary, że nawet tu w parku musiałyśmy was spotkać. Spełnienie moich marzeń. Właśnie miałam ochotę kogoś wyzwać. Oh my gosh, ja nie będę słuchała twoich wyzwisk. Dziewczyny, dajcie spokój. Katie się dzisiaj bardzo źle czuje. Nie dołujcie jej. Proszę, odpuśćcie. <laughs> Ojeju, twoja przyjaciółeczka się tak o ciebie martwi. Ale faktycznie, wyglądasz tragicznie, jakbyś miała zaraz e, zemdleć. Oh my gosh, no bo się czuję słabo i to wszystko jest twoja wina. <laughs> Jasne, jasne. Grubaska, grubaska. Na nią mówisz grubaska, a sama żresz loda na patyku, który jest b- b- z cukrem i na pewno bardzo tuczy. No ja mogę, bo mam piękną figurę. A dokąd wy się wybieracie, co? Idziemy na basen. O, na basen, dobrze wiedzieć. Oh my gosh, idziemy stąd, Topcia, chodź.
No to już wiemy, co będziemy robiły. Zjemy lody i idziemy na basen. Będziemy mogły je tam wyzywać do woli. Tak, pójdziemy i je pociśniemy. <laughs> Dziewczyny, dwie przebieralnie są wolne. Topciu, Katie, idźcie się przebrać, a ja zaczekam. Okej, Esti, to idę. Ojejku, jak ona źle wygląda, no ja nie mogę na nią patrzeć. Topciu, przestań już, idź się przebierz. Dobra, już idę. A ja zaczekam na ławeczce. Pięć minut później. Okej, ja już się przebrałam. Trzymaj plecak, tam masz strój kąpielowy. Dzięki, Topciu, pośpieszę się. A Katie jeszcze nie wyszła? Nie, jeszcze się przebiera. Na pewno zaraz przyjdzie. Poczekaj na ławeczce. No okej, to cierpliwie czekam. Koniecznie musimy je znaleźć. Gdzie one mogły pójść? A może pójdziemy na piętro? Na pewno tam pójdą. Przecież tam właśnie jest basen. Masz rację. No dobra, dziewczyny, jestem gotowa. Możemy iść na basen. No a gdzie jest Katie? No właśnie, jeszcze nie wyszła. Ja zdążyłam się przebrać, ty zdążyłaś się przebrać, a ona nadal jest w przebieralni. Ojej, Katie! Katie! Yes, co? E, przebrałaś się już? E, one minute, jedna minutka, Esti, już wychodzę. Okej, nie musisz się spieszyć, po prostu martwimy się o ciebie. Oh my gosh, już zaraz wychodzę, no. Okej, Katie, czekamy. Ach, Katie ma dzisiaj zły humor. Jest bardzo zestresowana i zdenerwowana. Chyba za dużo marudzimy. Tak, musimy jej trochę odpuścić. Okej, jestem gotowa. Przebrałam się, możemy iść. Wszystko w porządku, Katie? Jest, wszystko w porządku. Och, tylko chciałabym już usiąść. Okej, to pojedziemy windą na piętro i usiądziemy sobie na leżakach, tak? Okej, Topcia, niech będzie. O rety, a co ty masz ze skórą? Ale ty ohydnie wyglądasz, fuj! Ble. Jak można wyjść na basen z taką skórą? E, dziewczyny, dajcie mi spokój. Moja skóra jest bardzo ładna. To jest choroba, nie wiesz? Och, jak ja bym miała taką chorobę, ble, to bym w ogóle nie przychodziła na basen. Tatusiu, Czemu te dziewczyny są takie niemiłe?
Nie wiem, kochanie, ale faktycznie są bardzo, bardzo niemiłe.
Blech, wyglądasz okropnie. Ech, dajcie mi spokój. Ugh, masakra. Hmm, dziewczyny, może pójdziemy usiąść tam. Kupimy sobie jakiś dobry sok do picia. Co wy na to? Redki, dobra, tylko taki bez cukru. No i jest! Nasza brzydulka w stroju kąpielowym. W tym stroju wyglądasz na jeszcze grubszą niż w normalnym ubraniu. O no, przylazły za nami na basen. Serio? One są jakieś chore, chore psychicznie. No, opowiadałam ci o nich, Estera. One są po prostu jakieś, nie wiem, szalone, jakieś wariatki normalnie. O, redki, beretki, ja już nie mam ochoty tutaj być. <laughs> Och, Katie, Katie, wyglądasz w tym stroju jak stara baba. Jak stara baba, jak stara baba. Dziewczyny, przestańcie! Jesteście okropne. Kto was tak źle wychował? Matka czy ojciec? Jak wy się zachowujecie? No normalnie masakra, słuchać się tego nie da. <laughs> Ojeju, jeju, koleżaneczka się zdenerwowała. Dajcie spokój, Katie. Ona ma dość tych wyzwisk. Ile można tego słuchać? Estera ma rację. Kto was tak wychował? Czy wasi rodzice wiedzą o tym, jak się zachowujecie? Może warto im o tym powiedzieć. A co? Nie dość, że brzydkie, to jeszcze skarżę pyty, tak? Żebyś wiedziała, pójdę do dyrektorki waszej szkoły i zgłoszę to, jak się zachowujecie. Ja tak samo. Pójdę do szkolnej dyrektorki i do psychologa też. Do psychologa to ci się przyda, bo jesteś nienormalna. Przestań wyzywać moje koleżanki! A, a gdzie jest Katie? No jak to gdzie? Stoi przy windzie. No właśnie jej tam nie ma. <laughs> Nawet ona przed wami ucieka. Takie jesteście straszne. Strachy na lachy, strachy na wróble. Weź przestań. Trzeba ją znaleźć. <laughs> Hej, a jeżeli jej się coś stało i to będzie nasza wina? A weź przestań, co mnie to obchodzi? Jakaś tam Katie, niech się jej dzieje co chce, na moje to może nawet... Lepiej już nic nie mów. One są po prostu okropne, miałaś rację, są straszne. Katie! Katie, co ci jest? Ojej, Katie, bardzo źle wyglądasz, co się stało? Oh my gosh, I don't know, ja nie wiem, cała się trzęsę, mam jakieś ciarki, bardzo się źle czuję. Katie, ściągnij okulary. O rety, jak ty wyglądasz, Katie? O, zadzwońcie po karetkę, bo naprawdę bardzo źle się czuję. Ja chyba umieram. Nie, Katie, nie umierasz. Zadzwonię po karetkę.
Ojej, coś tam się dzieje. No i co z tego? Dobrze jej tak. Weź przestań, ona chyba, ona zasłabła. A, żeby to był pierwszy raz, przecież już raz też zasłabła. Topcia nam mówiła, nie pamiętasz? No ale ona teraz naprawdę źle wygląda. Aż tak? Pokaż. Proszę, przyjedźcie szybko. Nasza przyjaciółka, ona bardzo źle wygląda. Ona chyba jest na coś chora. Proszę przyjechać jak najszybciej. Ojej, faktycznie nie wygląda ciekawie i jakoś tak zżółkła. O, coś jej się stało i to jest nasza wina. Zamknij się, to nie nasza wina, tylko twoja. Co? To ty ją wyzywałaś, nie ja. Ty też ją wyzywałaś. Katie, pogotowie już jedzie, zaraz ci pomogą. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, ja chyba umieram, ja na pewno umieram, ja nie mam siły stać. Usiądź, Katie. Bo, ale zimno. Ojej, co ja mam zrobić? Trzeba zadzwonić jeszcze do jej mamy. Koniecznie trzeba ją poinformować. Tak, zadzwoń, szybko zadzwoń. Kochani, na pewno bardzo martwicie się o Katie. Wiem, że wielu widzów kanału Topik i Topcia uwielbia Katie. Oby nic jej się nie stało. W kolejnej części tej historyjki dowiemy się, czy Katie wyzdrowieje. Zostawcie dla niej mnóstwo serduszek w komentarzach. Subskrybujcie kanał Topik i Topcia. Zajrzyjcie również na mój drugi kanał Bajolanki. Tam też znajdziecie mnóstwo nowych odcinków, nowych historyjek Toca Boca. Do usłyszenia, promyczki. Pa!